Śmobry, dzień dobry. Miało dzisiaj nie być garaża, ale tak sobie pomyślałem, że cóż tu robić o tej dziewiętnastej. Więc stwierdziłem, że żeby nie wiało nudą, to mimo, że się nie chce, że nie ma czasu, żeby nie szukać wymówek, tylko ruszyć dupsko i wziąć się za robotę. Śmiesznie wczoraj było z Marcelim posprzątać ten śmietnik na żywo, ale nie można odpuszczać. Bo jak się raz odpuści, to już potem jest trochę ciężej. A jak się mimo przeciwności, braku tego, tamtego, srowego się ciśnie, to jak w życiu. Efekty muszą być i basta. Wczoraj sobie zobaczyłem, tutaj jest taka tuba piękna i jestem ciekawy, co tu się odbywa wszystko. Zaraz zobaczymy. O, dzwoni mój kolega piosenkarz. Krzysiu, odzwonię do ciebie za godzinę, dobrze? Ponieważ robię coś bardzo ważnego. To pozdrawiam. Krzyś jest dobry chłopak. Uparty. Trzeba być upartym w życiu. Nieważne. No, to jest to. Nie, to nie jest to. Nie, katana to jest bele gówno, to nie. Słuchajcie, to to był mój pierwszy kij pstrągowy, który dostałem od Grzesia Ślusarczyka. Trout Exalti Geology. Kij kosztował pięćdziesiąt złotych w Decathlonie, ale złowiłem na niego chyba najwięcej pstrągów.
I oczywiście co? Podnosiłem jakiegoś śmierdziucha, bo mi się nie chciało go podebrać. I pękli. No i co? I trzeba było... Trzeba było kija na szybko nad rzeką szczepić, żyłeczką oplątany, oplot jest zrobiony. I co, myślicie, że jeszcze nie złowiłem nim parę ryb? Ha! To jest, to jest kij, którego nie mogę wyrzucić, choćbym go chciał połamać. Ale nie mogę tego zrobić, bo to jest taka troszeczkę, no, legenda. Ale trudno. Co to jest? B X. Shimano B X. To jest, że tak powiem, no ścierwo, no co tu się dużo... Co tu się dużo oszukiwać. Złowiłem jakieś ryby, chyba nawet dziewięćdziesiątkę szczupaka tym gównem wyjąłem. No dobra, nie zostaniesz zniszczony. Co tu jeszcze mamy? A coś pięknego tu mamy. A co to za gówno? Sensei, nie, Se Essential Perch dwa czterdzieści. Uła. Co to to jest? Ty, jeszcze nie złamany. <laughs> Kij na okonie, musiałem być zdesperowany. <laughs> Nie, żartuję, okonie są fajne. Ja lubię łowić okonie. Tylko jak miałem czterdzieści centów, to wtedy naprawdę lubię je łowić. No ale niestety te mniejsze, nazwijmy, że nazwijmy, że nie mam po nich zakwasów, to nie do końca mi się to tak o. A to jest jakaś wklejanka, proszę bardzo. To jest wklejanka, służy do tego, żeby sprawdzać, czy okoń patrzył na naszą przynętę. No dobra, no nie jest to, za, nie jest to, że tak powiem, może gdzie lecisz, mordo jedna. Nie jest to kij na dzisiaj, ale może za miesiąc, może za dwa, może za trzy, może za pół roku będę miał ochotę użyć takiego czegoś. A jak O C za to nie trzeba płacić, ani autokasko. Niech se leży, a co? O, tu jest w ogóle jakiś rekord Guinnessa. Nie wiem, skąd to się w ogóle tu wzięło. To jest coś, co się nazywa Guinness Spinning. Naprawdę?
Trabuco Guinness Spinning. Ale co to za gówno jest? To powiem szczerze, że nie potrafię powiedzieć. Tutaj następny wynalazek. Czyje to to jest, to nie wiem. Kinetic Sea Fighter. Ty Sea Fighter to brzmi dwieście pięćdziesiąt dwa czterdzieści. I powiem wam, że tak jak to to byle gówno, nie wiem co to jest i do czego to służy, tak tym śmiciem szklanym, jak się ktoś ładnie go wpiął tu, to powiem szczerze, że i to wygląda na gru-, dość grube mięsko. Ty, a czemu to nie wchodzi? Nie, przepraszam. <laughs> Nie, mimo szczerych chęci nadaje się to tylko do wsadzenia w dupę. Nie wiem, skąd to się tutaj w tej tubie wzięło wszystko, ale tu jest coś ciekawego. dwa czterdzieści do czterdziestu gram Beastmaster z pierwszej serii. Jak znajdziemy drugą część, to może coś z tegoś być. Co to jest? Awit. Awit też. Dobra, muszę się wziąć za te wędki, bo mnie to zaczyna coraz bardziej drażnić. Powiem wam, że z jednej strony lubię bałagan, bo jest bezpieczny, bo zawsze coś się tu znajdzie w tych śmieciach, ale w pewnym momencie bywa to irytujące. Już coś do mnie dzwoni. Moja żona. Dobra, teraz tak. Co tu dalej zrobić z tym wszystkim? Nie mam trochę koncepcji na to wszystko. O, butelka po browarze. Tego się na pewno możemy pozbyć. Tylko w jakiś sposób. Hmm, jak to ogarnąć? Dobra, coś się wymyśli.
Czasami.
Nie wiem, co z tym gównem dalej tutaj zrobić. Najgorsze to jest to, że tak wydawało mi się, że mam cały garaż sprzętu, nie? A już wiem, że mam pół garażu sprzętu. A im dalej w las, tym mi się wydaje, że mam tego sprzętu coraz mniej. No, na przykład taki gumiak, no. Wypieprzyć go czy zostawić? Oto jest pytanie. Na razie dałem mu szansę. Albo takie piękne dresy, no. Fajne dresy. Proszę, na polarku, elegancko. Zawsze chciałem takie mieć. Ty, a może ich nie wyrzucać? Tylko gdzie, gdzie, jak ja kiedyś ważyłem sześćdziesiąt kilo. Ty, chyba mój rozmiar.
Muszę to przemyśleć. No i to są właśnie takie dylematy, no tak to człowiek się musi zastanawiać nad takimi poważnymi rzeczami. Albo na przykład ten wobler Marcelego, no. Jest brzydki tak jak on, jest łysy tak jak on, ale nie wiem, czy go wyrzucać, czy nie. No. Proszę bardzo. Opakowanie po trójkącie. Co tu można wsadzić, no? Nic, tylko trójkąt. Proszę. Kolejny pokrowiec <clears throat> do kolekcji. Tam leżą pokrowce. Co to jest? Power Stick. trzy metry do trzystu pięćdziesięciu. Który już? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Siódmy. No i co ja mam? Lubię mieć dużo i tyle, bo to jest tak, że takie gówno w dłuższej wersji kosztuje chyba, nie wiem, sto sześćdziesiąt sto osiemdziesiąt złotych. Nagle się jakiś ktoś kapnie, ty, że to jest dobry całkiem kij. I co? Zaraz będzie kosztował trzysta. O, o. O, proszę bardzo. Kolejny kij. Co to jest? Tu była jakaś mikrostacja zawiązana na nim, bo autor... A, tu była jakaś... Proszę bardzo, tu był zestaw zrobiony na... na chlapoka. No już musiałem być zdesperowany, skoro taką wędkę uzbroiłem na chlapoka, na taką plecionkę, ale tu się nie ma co śmiać. Pojechałem kiedyś z Tadziem i nie miałem czwartej wędki, więc wziąłem coś takiego właśnie. No i co? Postawiłem wszystkie zestawy elegancko, a czwarty, ostatni zestaw postawiłem na tej wędce. I zgadnijcie, na którą dwieście piętnaście wzięła. No, nie będę wam podpowiadał, ale wzięła właśnie na tą. No, to jest zarąbisty kij. To gówno to chyba ze sto pięćdziesiąt kosztuje. Do trolla, ua, nic lepszego. Marceli na padzie dwieście trzydzieści pięć wydoił na tą wędkę, nie wiem ile, może w pięć minut. Puszczę kiedyś filmik, to się, to zobaczycie sobie. Proszę. Awid. Benny jest królem Saint Croix. Benny nawet majtki ma z Saint Croix. On mnie tutaj takie wędki każe kupować. Jak Benny mówi, że jest fajny kij, to ja nawet nie pytam jaki, tylko mówię, dobra, kupuj mi. On się nie pyta, czy ja chcę. Jak tylko mówi, że jest fajny kij, to od razu mówię, e, zabieram.
Lub Adventure G trzy. Pojechałem kiedyś do... A ja tym w zeszłym roku szczupaki łapałem w maju. No, wypłynąłem tu w Suchedniowie na szczupoki. Tak, w tym roku też taki manewr zrobimy. Popłynę sobie za szczupakiem w maju z pontonu. Wszyscy wtedy mówią, matko bosko, ten Rózgo to kusuje, śmiciorz jeden w maju na spinning łowi. A ja co? Cyk, muchóweczka. Pojechałem kiedyś do Wojtka Kudłacza na Dunajec. Wojtek rządzi Dunajcem. No i łowimy, tam się spuszczamy. Oczywiście co? Nic się nie działo, jak to zwykle. Wojtek mówi, nie tam, gówno, źle to to robicie. Mówię, no to jak jesteś taki mądry, to weź i pokaż. Wojtek wszedł na drugim murze oporowym. Mówi, tak to się robi. Dwa razy machnął, wrzucił streamera, zatopił wędkę do rękojeści, słuchaj. Upłynął ten streamer, nie wiem ile, ale chwilę. Wisi. czterdzieści pięć. Mówi, dobra. Wypuścił go. Rzucił drugi raz. Utopił cały kij. Wisi. Drugi. Dziękuję, zabrałem mu wędkę. Jeszcze ja złapałem dwie pięćdziesiąty. No i potem co? Oczywiście pojechałem, kupiłem sobie również takiego kija do streamera. Ale oczywiście, żeby jakoś spektakularnie, tak jak wtedy połowić, to mi się nie udało. No jednak się okazuje, że jest tych wędek parę. To jest mój... Jakbym miał wybrać mój jeden ulubiony kij ze wszystkich, to byłaby Zoga. Ten kij przeżył wszystko, naprawdę. Te przelotki są sfatygowane, pogięte. Ile razy ona była już rozpłaszczona, zdeptana. Ale patrz ta, ziomeczki, jakie tu jest mięso. Tu jest mięcho grubsze niż policzki sandacza. Będę by wam powiedział, jak wyglądają policzki z sandacza. Czyli żartuję, on jest no kill, on nigdy nie widział policzka sandacza. To jest kij. O, ty, chrupocze, pod, coś chrupocze tu, no ale on tak ma. To jest kij taki, że przychodzi dobra dwuja, robisz tak i i się dwuja podnosi. Aczkolwiek to nie zawsze, bo czasami się takie sto osiemdziesiąt trafią, że łomatko boska. Najgorsze to jest to, że na woblera nie można używać za grubych yy, plecionek, bo ten wobler wtedy zamiast łowić po denku, no to on tak nie za, nie, on tak się nie zanurkuje za głęboko, nie? Więc trzeba poprzestać na jakieś tam, no trzydzieści sześć, na nasze warunki to jest dobre. Próbowałem kiedyś zero trzydzieści dwa, ale to też nie jest najlepsze rozwiązanie, bo w paru miejscach mnie poniosło i potraciłem trochę fajnych ryb. No, miałem takie, aż mi łzy leciały później. A to zacząłem wczoraj mówić z Marcelim, ale oczywiście z Marcelim to było za dużo myśli naraz. To jest kij. Proszę ja was, mojej babci szczęścia. dwieście siedemdziesiąt <clears throat> do setki. To jest taki najbardziej, uważam, klasyczny kij sumowy. On nie wygląda na jakąś tam toporną sumówę, ale to jest, słuchajcie, takie mięcho. To jest kij, gdzie sto osiemdziesiąt robię tak, robię tak, trzy szybkie pompki i on już jest pod wierzchem. Kiedyś go woziłem jako zapas, bo jeszcze wcześniej jak te kije takie używałem, że tak powiem trochę z przypadku, no to lubił się złamać na wyprawie, więc to wtedy leżało w rurce P C V C setce, opisane jako bestia. I co? Od razu było ciach bajera, było wyjmowana bestia i były sumy karane bestią. Bardzo fajny kij. Uważam, że jest to taki no... taki klasyk trochę jak Golf G T I. Ua. Muszę sobie kiedyś kupić Golfa G T I, bo już zawsze chciałem mieć. Co tu jeszcze jest ciekawego? No jakieś dobra, te rzeczy dajmy na to, jak przyjdzie czas na utylizację półki, to się je wtedy ukara. Trochę ten kącik mi się tu nie do końca podoba. O! Teraz zrobimy coś konstruktywnego. Powiem tak. Wcześniej jak łowiłem te sumy w lato i przychodziła jesień, przestawiałem się na jakieś inne ryby, to wystarczył mi tylko śpiwór letni. Takie ścierwo, jakaś keczuła albo inne gówno. No ale stacja ma to do siebie, że jak się siądzie w listopadzie nawet, to jednak było już nieprzyjemnie, zimno, iść, takie budzisz się rano, ciężkie, wszystko mokre. Brrr. I najgorsze co było, jak się budzisz w środku nocy i ci jest zimno. Nie dość, że jest wilgotno, to jeszcze jest takie uczucie spotęgowane, jest zimna, brrr. Aż mi nieprzyjemnie jest. No i co? I wtedy potrzebny jest właśnie taki gad, jak ten śpiwór, że sobie śpisz komfortowo I nie odczuwasz żadnego zimna, ani niczego. Bo tylko wtedy jest fajnie, jak jest ci ciepło. No przecież to nie jest jakieś tam odkrycie tego stulecia. Ale czy, aha, to to jest tak, bo to jest, a, bo to jest na krzesło, panie. Dobrze. I wtedy w takim śpiworku możemy sobie leżeć, nawet jak jest przymrozek. Bo wtedy... Nie no, czuję, że mnie to pokona, to zwijanie tego. Teraz już wiem, dlaczego to wożę po prostu w worku na śmieci. Bo wsadzanie tego do tego za małego woreczka jest po prostu irytujące. I tak czuję, że to się znowu skończy wsadzeniem do wora na śmieci. O, dobra, może nie będzie tak źle, poczekaj, ta. Pan i panie. No i tak. Nie ma dzisiaj Marcelego, bo on ciężko pracuje. Ja załóżmy, że mam bardziej wyrozumiałą szefową niż on. I, i, i. I jak się pytam, czy mogę dostać urlop? Na co? Ja bo chciałem troszkę w garażu posprzątać. Możesz. No i co? I oto jestem. Jak można wymyśleć za małe pudełko na coś, co się sprzedaje? Nie rozumiem. Czy ktoś uważa, że za każdym razem do Chin to jest wysyłane, żeby to jakiś Chińczyk mały złożył? Przecież to jest... Kurwa, w dupie to mam.